Nie siądą tam żaden inny, tylko ten mój najmilejszy.
Do końca świata i o jeden dzień dłużej, ale po raz pierwszy. Swój debiut dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy miała gmina Izbicko.
Bardzo chciałam, żeby, żeby nastał taki czas, że gmina Izbicko też zagra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, zagra dla dzieci. Tak naprawdę to każdy rodzic wie, że strach o dziecko, o, o jego bezpieczeństwo to jest e, niesamowite przeżycie. Choroba dziecka to jest coś, co, co jest bardzo trudne dla każdego rodzica i my musimy się wspierać.
W przygotowania do trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zaangażowały się dzieci, sołectwa, pracownicy urzędu, koła gospodyń wiejskich i każdy o wielkim sercu.
Warto się angażować ze względu na to, że jest to bardzo duża pomoc dla dzieci. Wszystkie urządzenia, które są na dzień dzisiejszy w szpitalach, uważam, że są bardzo potrzebne. Moje dzieci już z tego też korzystały, także uważam, że jest to super.
Gdziekolwiek się pojedzie, do przychodni, do szpitala, wszędzie widać te serduszka, czyli będziemy zawsze, jak gdzieś pójdziemy, a to będziemy widzieć, to będziemy mówili, że to o, jakiś pewnie część naszego wkładu.
Dzielimy się na dwie grupy. My z Olą e, zbieramy na puszki, a dziewczyny sprzedają tutaj popcorn, herbatę, czekoladę.
Wolontariusze chętnie kwestowali, a mieszkańcy jeszcze chętniej wspierali zbiórkę. Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy wspierali również strażacy ochotnicy.
Przede wszystkim jako strażacy e, chcemy pokazać e, ludziom tutaj odwiedzającym e, podstawy pierwszej pomocy, nauczyć ich właśnie tego działania takiego codziennego, gdy możemy się spotkać z ludźmi zagrożonymi. Przy okazji też mamy tutaj mały, mały pokaz czujek dymu, czadu, właśnie też chcemy się włączyć w tą kampanię.
Debiut Izbicka w WOŚP okazał się sukcesem, integrując lokalną społeczność wokół szczytnego celu i dostarczając wielu niezapomnianych wrażeń.